Siemano wszystkim, mam na imię Marek i jesteście na moim YouTube kanale Mark-Games wersja polska. I dzisiaj będziemy grać Solar Smash, bo e, właśnie widzę, że wam się podoba się ta gra, że na moje pięćdziesiąt e, subskrybentów. E, to po prostu te liczby dla takich subskrybentów to są bardzo wielkie, e, po tam dwieście czy trzysta e, po prostu wyświetleń e, na te filmy, po prostu to są dla mnie liczby wielkie, no po prostu wielkie, za paru godzin, po prostu za paru godzin i będę dzisiaj nagrywać się o takiej e, e, grze. Po prostu będę, postaram się najczęściej nagrywać o, to, o takiej e, e, grze, że grze polega na tym, te, te którzy oglądają mnie pierwszy raz, to e, powiem, e, o czym polega ta gra. Zobaczcie, widzicie ziemię, no możemy, ale to możemy zniszczyć różnymi sposobami e, ziemię, czyli widzicie różne sposoby zniszczyć ziemię. No, te, którzy oglądają i już wiedzą o takiej grze, to wy już wiecie. No, teraz zobaczcie, zatrzymaliśmy na... Mm, w ogóle już przeszliśmy ten cały jakby etap z rakietami, po prostu ostatnie, e, ostatnie co było to ta choinka, a teraz jesteśmy na nowym etapie. To są lasery. Zobaczcie, e, mamy niebieskie lasery. Co oznaczają te niebieskie lasery, które lecą? Jeśli na przykład będziemy obwodzić te lasery, to po prostu możemy strzelać. Po prostu możemy strzelać. No i takim sposobem można wszystkich zabić ludzi. Taki po prostu bardzo lekki sposób. Zobaczcie, jak już wystrzeliłem. Jak to brzmi ciekawie. Wystrzeliłem no po prostu całą ziemię. No nie to co aż tak całą ziemię, po prostu e, po prostu tak jakby ziemię, zobaczcie, no bardzo już zniszczona ta ziemia. No e, po prostu to są takie jakby niebieskie lasery, które lecą, po prostu można obwodzić, a jeśli na przykład e, nacisnąć, to po prostu kilka laserów leci i już. Okej, następne lasery to są będą takie jakby bardziej ze złota, <laughs> ja nie wiem czemu ze złota, ale po prostu są podobne jakby ze złota, albo bardziej jakby żółte, takie jakby brązowe. No wiecie jaką mają różnicę, to są jakby bardziej mm, razem lecą te lasery, te są bardziej po prostu mm, po kolei, a te razem po prostu. Zobaczcie, czym jest różnica między tymi laserami i tymi. Jeśli na przykład naciskamy lasery, to robią, robią taką wielką dziurę. Po prostu taką wielką dziurę. No nie aż taką wielką, ale na przykład jeśli obwodzimy, to widzicie, jak oni strzelają, po prostu strzelają mm, tak bardzo mocno. I zobaczcie, na ile już zrobiliśmy, no nie to za aż taką mm, dziurę, e, no po prostu wiecie, jak e, ta ziemia jest już zniszczona. Po prostu zobaczcie, jak już ziemia e, ziemia zniszczona, a jeśli na przykład tymi laserami po prostu tak będziemy robić, to no widzicie różnicę, no widzicie różnicę, chociaż to też są jakby bardziej mocne, ale to są bardziej najmocniejsze. Chociaż ja nawet e, nie do końca aż tak dobrze powiedziałem jakby dziurę, po prostu e, po prostu tak jakby część jakby zniszczyliśmy ziemię, no nie to za aż tak dziurę, ale tak część. Okej, następne lasery to e, są takie, e, to są, e, to jest taki laser czerwony, do tego są też fioletowe. No, przed tym, kiedy będę wypróbować te lasery, możecie mi napisać w komentarzach, jeśli, no zobaczcie, e, no jest już wrzesień, czyli wszyscy pójdą do szkoły, do średniej szkoły, do uniwersytetu. E, no wiecie sami, że wrzesień to, to jest taki miesiąc, który rozpoczyna się rok szkolny. Te, którzy oglądają z podstawówki, to możecie napisać w komentarzach, do jakiej klasy już będziecie chodzić, tam na przykład do szóstej, czy tam do siódmej, no możecie dowolną klasę, a jeśli te, którzy oglądają, które na przykład byli rok temu w ósmej klasie, no już wiadomo, że w tym roku pójdą do średniej szkoły. Możecie napisać o do jakiej szkoły się dostałeś, czyli na przykład technikum, liceum albo branżówka. I możecie nawet napisać kierunek jaki. Ja się dostałem po prostu do e, zawodówki montera. Tak e, się dostałem, po prostu <laughs> jestem tym, jestem zadowolony, e, czyli to potrwa trzy lata, ale ja też planuję pójść e, też e, no, na dwa lata do technikum, albo hotelarstwo, albo logistykę. Nie wiem, czy się uda, e, powiem to za trzy lata, postaram się. <laughs> Tak, dobra, no i już przejdziemy do tych laserów. Jeśli na przykład będziemy nacisnąć te lasery, to no ten czerwony laser, to zobaczcie, jak już e, zniszczy ziemię. Po prostu z jednego strzału to wiecie, jak to już może zniszczyć ziemię tak bardzo mocno. I zobaczcie, możemy tak trochę nacisnąć te lasery, no już na trochę tak na jeden procent po prostu zniszczyliśmy, a postaramy się jeszcze na jeden. O, teraz już na dwa procent zniszczyliśmy ziemię. No wiecie, jakie to są, wiecie, jaki już, co to taki za laser po prostu. No, dalej przejdziemy do fioletowych.
Tak, następne lasery to są te fioletowe. Jeśli na przykład prosto naciśniemy, to też tak będzie działać, tylko że jakiś bardziej różnica tym, powiedziałbym, że tam, no nie tylko jak oni działają, zobaczcie, jaka już na dziura zrobiła się, no i też do tego, e, jakie dźwięki to e, robią, to, to ten dźwięk to jest częsty dźwięk e, Solar Smash, tak powiedziałem, zobaczcie, jak już dobrze niszczy po prostu ziemię i no po prostu zobaczcie, jakie to są dziury, po prostu to są wielkie dziury, <laughs> czyli od trzech laserów to są takie wielkie dziury, chociaż one są podobne do tego czerwonego, tylko bardziej fioletowe, ale e, zniszczenie mają no e, o dwa, o dwa razy mocniej. I następne lasery to będą e, te właśnie e, cztery różne w jednym laserze. E, no zobaczcie. No widzicie ten e, laser, po prostu taki żółty. Jeśli na przykład będziemy obwodzić, e, zobaczcie, będziemy obwodzić, po prostu obwodzimy laserem i możemy tak po prostu e, ile chcemy, po prostu ile, ile chcemy, po prostu e, niszczymy ziemię. No i od razu mogę pokazać, jak działa na przykład ten e, śnieżny laser, jeśli wy widzicie. Zobaczcie, po prostu nie to co zniszczymy, ale po prostu zamarz, e, możemy zamarznąć ziemię, po prostu zamarznąć ziemię. I zobaczcie, jak to wygląda, e, po prostu cały jakby lód. Tak, następny to jest taki czarny. Po prostu inny dźwięk wydaje, po prostu te lasery, te cztery mają różne dźwięki. No, chociaż oni, mm, e, chociaż na czarny jest bardziej mocniej od e, zwykłego. I teraz e, e, różne kolorowe. E, jeśli na przykład do okeanu, to słyszycie, jaki to dźwięk. No, możecie posłuchać jeszcze raz ten dźwięk. No jak wam? Możecie nawet e, e, napisać w komentarzu, jaki wam laser z tych spodobał się, czyli ten pierwszy, drugi, trzeci albo czwarty. No, przejdziemy teraz już do następnego. Następny będzie coś takiego wielkiego, niż e, bardziej podobne do lasera. Jeśli na przykład naciskamy, to po prostu zobaczcie, może to coś wystrzela po prostu i zobaczcie, po prostu, po prostu zrobiliśmy wielką dziurę, po prostu wielką dziurę. Zobaczcie, po prostu jeśli my na przykład zrobimy, no po prostu naciskamy kilka razy, po prostu kilka razy naciskamy. I jeszcze na przykład jeszcze raz trochę.
Tak, zobaczcie, my już naprawdę tak e, mocno zniszczyliśmy ziemię, to zobaczcie, można powiedzieć, że mm, tak jakby bardziej Donat wychodzi, po prostu Donat wychodzi e, z ziemi, po prostu, no prawie Donat, e, <laughs> tylko bardziej taka wielka dziura, po prostu zobaczcie jaka, jak to bardzo zniszczy ziemię, nawet wszystkie ludzie zginęli, po prostu wyobrażacie sobie, jak, na ile to jest takie jakby bardziej mocne. E, no powiedzmy tak jakby laser, ale to nie do końca jakby powiedziałbym laser, to coś innego, ale w etapie laserów nawet. <laughs> Zobaczcie, teraz jest już ziemia jak nowa i teraz wypróbujemy tą kulę z laserami. Jeśli na przykład nacis- naciśniemy tutaj, to zobaczcie, robi się ta kula i po prostu będzie kula machać laserami. Po prostu sami wiecie, e, już e, kiedy spojrzeliście na tą kulę z obrazka, a jak wygląda naprawdę, to sami widzicie. I zobaczcie, po prostu ta kula sama działa. Po prostu naciskamy i kula wszystkich zniszcza. Po prostu kula wszystkich zniszcza, zaraz to tylko na okean spokojny e, zniszczy tylko ta kula. E, albo po prostu na ludzi, a trochę ludzie zginęli gdzieś tam w Australii. <laughs> Tak, dobra, no i, i cóż, no i będziemy kończyć po prostu. Będziemy kończyć ten film. Jeśli wam spodobał się ten film, to daj łapkę w górę, daj suba, daj dzwonka i pisz komentarz. I do tego rozsyłaj e, ten film wszystkim znajomym. I wszystkim nara.